Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam pokażę, jak zagrać w Unreala Tournamenta Game of the Year Edition, dokładnie w siódemkę dziewiątkę w tych pięknych czasach, a co więcej, jak zdobyć grę za darmo i to legalnie. Yy, Poradnik będzie się odnosił nie tylko do wersji steamowskiej, jak widzieliście, ale też do gogowskiej tej tutaj. No więc tutaj, jak widzicie, jest stary news na Łowca Gier. Yy, oni się powołują tutaj na źródło z Kotaku, że Epic Game i tak dalej. Dali zielone światełko, no udostępnienia Unreala Tournamenta za darmo, że się tam nie będą czepiali i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc co potrzebujemy? Yy, potrzebuję Unreala Tournamenta, tutaj będzie link do Unreala Tournamenta z Łowców Gier. Yy, nieważne, czy to będzie na Steamie, yy, czy na Gogu, co nie, wszystko jedno. Yy, załatwiacie sobie gierkę, tutaj załatwiacie sobie tego patcha, instalujecie patcha, gracie. Yy, tutaj tylko jeszcze raz powiem to, yy, jeszcze nie powiedziałem na początku. Na serwery trzeba będzie zaczekać około piętnaście sekund, one się nie wyświetlają od razu, po prostu będziecie tu widzieli wszystko na czarno, tu będzie czarno, tu będzie czarno też, więc zaczekajcie tak około piętnaście sekund, załadują się wam. Zwróćcie uwagę tutaj na wersję z prawej, bo nie wbijecie na tej wersji po prostu na każdy serwer, bo jak widzicie są różne wersje serwera, wy macie wersję cztery sześć dziewięć, pamiętajcie o tym, wersja cztery sześć dziewięć, dokładnie jak tutaj wam piszę, cztery sześć dziewięć wersji D. Ja po prostu pobieracie sobie gierkę na Steam, jak macie, jak macie na Gogu to z Goga, wszystko jedno. Tutaj macie różne wersje na Steama, na Linuxa, więc jest super, dodatkowo gra jest gratis, jak się okazuje. No jak łowcy gier to napisali, Kotaku, no to wydaje mi się, że to są wiarygodne źródła informacji, plus tutaj dostaniecie linki. Zaraz wam podeślę link tutaj do patcha i tutaj do tego Unreala, żebyście sobie mogli pobrać. Na razie, hej. A i jeszcze póki pamiętam, jak zainstalowałem na świeżo, bo teraz miałem formata, to pamiętajcie, żeby zainstalować DirectXa dziewięć w wersji C, bo inaczej gra się wam nie odpali, więc jakby się gra wam nie odpalała, pamiętajcie, instalujcie DirectXa dziewięć w wersji C. To tyle, już tak serio. Na razie, hej.